Witajcie w dzisiejszym odcinku. Będziemy kosić pszenicę porządnym sprzętem. Ze sterami Piotr. Kurde. No to co się... No tu są dwa siedzenia, kurde.
Tak.
Ale fajne, że ten header jest składany, nie? To można wszędzie wjechać.
No to jest plus, bo z tym przy takiej szerokości składanie, rozkładanie to bardzo uciążliwe. Jeszcze u nas na tych małych działkach, wiesz, jak jest gdzieś tam wykoszone ściernisko, jak teraz przy zbożu, no to okej, ale jak robimy rzepaki, to o jest. Mały kombajn w ciągu dnia więcej wykosił niż ten większy, no bo czasowo bardzo długo schodziło ze składaniem i składaniem, nie?
No header nie jest jakiś okropnie duży, nie?
Nie, jest sześć sześćdziesiąt kosy.
A no to sporo, tak.
No.
Taki po prostu, że...
Wiesz, teraz jak sobie jedziemy, to on tak na polu to się wydaje nieduży, a ostatnio miałem awarię czujnika i nie dało się go złożyć i wracałem parę kilometrów z rozłożonym. No to powiem ci, że już nie było ciekawie.
A w zbiornik ile wchodzi?
osiem ton. A dwie takie mniejsze przyczepy D czterdzieści siedem to pełno. To jest sprawę.
No, widzę monitoring. Tak? To głównie na tył, czy można przerzucać, jest więcej? A, tu jest.
Jedna jest na tył, a druga jest na rurę. Jak rozłożymy, żeby zobaczyć na samochodzie, ile tam jest, bo wiesz, jak wysoka jest górka.
Żeby wcelować.
Tak, żeby...
Ale Szymek mówi, już nie zjeżdżaj z tej góry, podstawię ci samochód, bo i tak będę jutro sprzedawał. I się jutro sprzeda rzeżmijki. Już jest późno, żeby, żeby po prostu nie ściągać tych przyczep. Już jest taka szarówka, ale się kurzy, więc nie ma tragedii. Siema, Szymek.
Siema.
Mówisz?
I co, nie będzie padać jednak.
No chyba nie, ale dobrze, bo bym się nie wyrobił dzisiaj. Jakby jeszcze trzeba było z góry zjeżdżać.
No. A tu i plandeczka.
Osiem ton już jest. Pełny zbiór.
Czyli wysoki plon. Na hektar siedemdziesiąt. Nie za bogato. To taki argol.
Coś stuka, ale nie, nie mam, nie potrafię zlokalizować co. Kopał mi na pewno.
Zaraz będę. No jeszcze na polu jestem, ale zaraz będę.
Może by zgasić ten, ten, ten silnik.
No wiesz, jak zaryłeś,
No.
to go cofnęło.
Piotrek, wielkie dzięki. Najbardziej widowiskowa rzecz. Kurde. Na razie. I nadszedł kolejny dzień. Jadę zająć kolejkę w skupie. Szymek też zaraz przyjedzie. I trzeba to sprzedać. siedemset pięćdziesiąt złotych na ten, na tą chwilę. Czyli nie wiem na który. Na osiemnasty. Może. Dawaj, dawaj!
O, Piotrek, to u niego na, na...
A.
Ja to nie wiem, czy bym zmieniał. Przełożyłbym na zewnętrzną. Miejscami zamienić. A tu taki sposób kiprowania. Też fajny, wózkiem widłowym. Co tak długo? <laughs>
Słaby przemiał.
Tam są takie te, żeby nie wpadły jakieś jakieś druty. Tam druty.
Reaguje coś?
Czekaj. Bo jednym okiem widzę, no bi.
Jarek, coś się ociągasz. No, nie samymi żniwami człowiek żyje. A więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!